Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Zarthen. Spotykamy się w kolejnej grze Creed Rise to Glory, gdzie przejdziemy sobie karierę boksera zawodowego. Miejmy nadzieję, że za niedługo to my staniemy się nowym Rockym Balboą. Dobrze, wybierzmy sobie tak, tutaj poziom średni. Okej. Oczywiście, jeżeli wam się seria spodoba, to lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, podpowiadajcie, co mamy robić i tak dalej. Okej, co my tutaj mamy? Chodzenie, czyli tak, przytrzymać te, aha, i idziemy. Pewnie do tego punktu. Dobra, i teraz tak.
I gotta hit harder than that.
Chwila, jeszcze trochę. Okej, to mamy... O, jakiś telefon.
What's good, man?
Hey, I was thinking maybe I could come down to the gym. Maybe you could show me some moves.
Nah, I ain't showing you nothing. Nobody is.
Man, I heard all that. Just give me a chance. My mom will never hear about it. Just help me out here.
Fine. I got a trainer waiting for you at the gym.
Okej, czyli chyba jakiś mały sparring będzie. Ktoś nam tutaj pokaże parę ruchów. O, już mamy. Dobra, podejdźmy do pana.
All right, Donnie, show me what you got.
Begin training jest, tak, rozpoczynamy.
Let's go over the basics first. Get the fundamentals down, and the rest will be easy.
Aha.
Before you step into the ring, we're going to make sure you've got what it takes. This is day one of training. When we're done, the fight will be the easiest part of all of this.
Okej, czyli mamy bić po kolei w nasze te. Tam wcześniej było, jeżeli chodziło o blok, co nie? A tu już będziemy bić 3, 2, 1, dobra. I mamy bić, no. Aha. Dobra, to mamy. Po kolei w każdy punkt. Dobra. Tutaj bieżnia. To zaliczone. Okej. Dobra. Się będę musiał tych kolorów nauczyć, w którym momencie, który powinien być. Dobra. To w miarę łatwe. Okej.
2, 3, 4. Raz, 2, 3, 4. 2, 3, 4. Dobra. I znowu bieg. Training. Stamina next to fight. Okay, hands are slower. Okej. Stamina. Czyli jak nam się stamina skończy, to nasze ciosy będą wolniejsze i wtedy dobrze by było właśnie, żeby odzyskać staminę, musimy odczekać.
You fought hard out of the ring to get here. Now fight hard in there and win.
Okej, dobra. Ciekawe, czy teraz już będzie taki lekki sparring z nim. Dobra jest. Delphi Gym, Kalifornia. Aha, dobra. Dostaliśmy osobę sparingową. Czyżby to były jego statystyki? Okej, musimy podejść. O, fajnie. Fajną maczachę na klacie. Dobra, coś tu mamy?
Let's keep this above the belt and inside the ring. Ready? The fight starts as soon as you touch gloves.
Get ready, fight fans.
Dobra.
There's the bell.
Ain't letting him hit me. One punch at a time.
What a shot! Creed really showing off his power with that blow.
Goes down after a brutal hit.
Okej, dobra. Pewnie teraz będzie już ciężej.
Strikes a hard punch right to his opponent.
O kurde, 4 ciosy.
He's not leaving anything open for his opponent.
Okej.
Is down.
1, 2,
Aha, to oznaczało, że mieliśmy go dobić.
4.
Don't let up.
Okej, koniec rundy pierwszej. Uff, się kurde zmacham. Przy tym, o kurde.
Absolutely devastating blow to his opponent.
Dobra.
Wait for an opening.
Creed ducks and weaves, dodging everything the other boxer is throwing at him.
1, 2,
Mogę go dobić?
4, 5,
Chyba nie. Okej, coraz dłużej wstaję, więc kto wie?
Creed slams hard into his opponent.
Okej.
Creed brushes off that hit with a solid block. Scraps goes down, but he doesn't look
1,
Leż!
like he's out of this fight yet.
Nie wstawaj!
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Nie! Nie! Kurde. Jeszcze raz. Już? Dobra.
He's landing hits like that.
I jedziemy. Okej, odpoczynek. Cios.
Ain't letting him hit me.
Cios. No. Yeah! Osiągnięcie. Beat Scraps, okej. Okay. Kolejne osiągnięcie, chyba że pozostaliśmy na nogach. Slow, steady. Okej, co to jest za strzałka? A, to są moje wyniki. Your hits, czyli ile trafiliśmy. Ile on trafił? Nie, albo żeśmy... Your hits blocked. Ja zablokowałem 5%. Bo on zablokował? Nie, to są moje trafione, to są moje zablokowane. Znaczy on zablokował moje 5%. On mnie chyba tyle razy walnął. Ja go powaliłem 5 razy. Jego obrona... Oponent... Moja obrona była 89% i ja ani razu nie padłem. Dobra. 2 minuty, kurde, się zmęczyłem. No, pewnie po całej karierze to kto wie, może w końcu na prawdziwy ring pójdę. Zobaczymy, dobra, Delphi Gym, 5 months.
Hey there, fight fans. Welcome to another round of The Distance with Nick and Travis.
Okej. Dobra, zobaczmy, co tu jest.
I'm Nick. And I'm Travis. And this is what's happening in the world of boxing.
Global to są statystyki.
Let's start with this week's highlights.
Pójdźmy do kolegi.
Kevin the Bank Rogers suffered his
No.
All right, show me what you got.
first career loss going up against the operator, Bobby Nash.
What a fight for Nash, huh?
Aha, begin training.
If you could call it that, over in 3 rounds. Guess you could say he broke the bank.
In other news, Danny Wheeler continues to rise up the ranks of the boxing world, racking up his 27th win.
No ale trening już mieliśmy. Czy to teraz nie możemy normalnie ten?
Making a total of 16 by knockout.
Dobra, zobaczmy to.
That's right. What a fighter.
You think he could take on Nash?
Zróbmy sobie play.
A little long.
Okej.
You know, it's kind of tough to say. Wheeler has the skill for sure. Probably one of the best defensive boxers in the game these days. No one can counter a move like Wheeler.
O, tak.
Neither, of course, in boxing.
Tak.
But these days, a lot of people consider Nash.
O!
All the more reason for Wheeler to knock him out.
Beat those
Dobra.
He's none other than Liverpool's most wanted, the gangster himself.
Tu.
Alleged gangster.
Alleged gangster, Pretty Ricky Conlan.
O kurde. Jednego nam nie zaliczyło.
And we're in for a fight.
Za wolno. Dwa.
25 KOs. You know, he's certainly the future of this sport.
Yeah, he's just bang, I'll say that. That fight's coming up in New York in just a few months, folks.
Okej, complete.
Oh, can't wait.
Dobra, zobaczmy teraz to.
Folks, that's the bell.
And this has been The Distance with Nick and Travis.
Sobie. Okej, jeszcze raz.
You all have a great week. Until the next round.
Oddychanie. Tak. O kurde, coraz więcej ciosów. O. Okej, nie wiem czemu, chyba nie wszystko nam zaliczyło. O, tak jak chcieliśmy. Dobra, zobaczmy. Tam jest jeszcze z tym manekinem. Dobra, pójdźmy sobie jeszcze tam. Chwilę. O, moje gadki amerykańskie. Ciekawe, czy będzie można było później wybrać sobie. No, leć. O. Się kurde zmachałem. Dobra. To lecimy. Zróbmy sobie 9 dystansów. Ciekawe, czy to jednocześnie będzie wpływało na nasze ogólne statystyki. Czy nam się ta stamina będzie powiększać? Będziemy dłużej wytrzymywać? Dobra. Można stąd iść? Aha. Po prostu się odchodzi. Dobra, teraz to. Dawaj. 1, 1, 1. Oj, nie to. O, nie trafiłem. Okej, dobra. Teraz tak, ja się muszę obrócić w tą stronę, jeżeli chcę. Zobaczmy jeszcze raz. Tak, tu chyba nic więcej nie ma. Tu są tylko o ciosach. Tak. Nie mogę się tu w żaden sposób obrócić. A nie, jest, idzie.
Dobra, tylko teraz tak. To są opcje, to nie. Jak to się obrócić idzie tak z mojego obracania? O właśnie. To będzie trochę ciężkie. Tak? Tak? Nie? Okej, dobra, to się trochę powykręcam. To są chyba rodzaje ciosów, jak to ma w miarę wyglądać. Ponieważ jeżeli uruchomiliśmy karierę, to fajnie by było zobaczyć, tak jakby wybrać sobie kolejny ten, czy ma być trening albo coś takiego, wiadomo. Do przodu idź. O! Gruszkę tutaj mamy, dobra. Być może, że po prostu z tym kolesiem trzeba będzie pogadać. Kurde, na filmach jak to robią, to jakoś tak dużo prościej to wychodzi. Okej. No właśnie, nie obkręcaj się tak. Tak, z góry na dół. Spróbujmy. Okej. Nie, dobra, obkręcę się. Dobra, lećmy do kolesia. Tutaj nic nie ma, tutaj nie ma. Kurde, muszę się obkręcić. Dobra, to zobaczmy jeszcze, co ty chcesz. No, dawaj. Raz, dwa. Okej. Czyli ty chcesz znowu zwykły trening. Aha. A tu nie widzę żadnej tej. Okej. O właśnie, tych kółek nie widziałem wcześniej. Ciekawe czemu. Czy się coś zepsuło? Dobra, tu, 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 tu. Oh, dobra. Chyba że to mam... A! Okej. Oj, ciutka za blisko. Mi się pokazało to. Okej, sukces. Ciekawe, czy to się kończy w ogóle. Exercise. You complete. Okej.
You fought hard out of the ring to get here. Now fight hard in there.
And win.
Okej, czyżby Begging fight. Aha, czyli kolejna walka. Dobra, to coś czuję. O, chwila, to się niech obrócę. Coś czuję, że będziemy robić tak, że pewnie dwa treningi, dwie walki, żebym się nie obrócił, no. Żeby w miarę na jeden odcinek wystarczyło i wydaje mi się,
The moment you've all been waiting for is finally here.
że powinno być. Dobry! O, jesteś mój ziomalku.
Who's ready to fight?
A teraz jakaś chyba taka poważniejsza walka.
In the blue corner, Axel El Tigre Ramirez.
O, Ramirez. 22 zwycięstwa poprzez knockout.
In the red corner, Adonis Hollywood Creed.
Creed, tak, to my. Szkoda, że nie używa
Put your hands together for our fighters, ladies and gentlemen. The time has come.
naszego niku. O, dobry Ramirez. Jak tam?
Let's keep this above the belt and inside the ring. Ready? The fight starts as soon as you touch gloves.
No, dawaj, teraz ty. Nie? Ja mam?
Does one of these fighters have what it takes to be the champ?
Dobra, niech będzie.
Let's find out.
Creed's hands are holding steady.
A hard punch from Creed.
Okej. Stamina, stamina!
Hell yeah. Wait for an opening.
No. Mam wrażenie, jakbym się troszeczkę od niego odsunął.
Sends Ramirez tumbling.
2, 3, 4.
Dobra, dawaj. O kurde.
Keep landing hits like that.
Oj, chyba nie trafiłem. Dobra. Runda druga. O.
Don't let up.
Chyba trochę za blisko. Dobra. Dawaj.
Keep landing hits like that. Ain't letting him hit me.
No, dawaj.
1, 2, 3,
No. Leż. O kurde.
5.
Ale ty już masz mordkę obitą.
What a hit! Creed is a complete powerhouse.
Oj, oberwaliśmy.
Creed isn't letting Anything past that iron fence.
O, ręce. Dobra. Odetchnąć.
A perfect hit from Creed.
Nie! Dobra. Runda trzecia.
What a round! Everyone saying Creed wasn't the real deal knows better now.
No. Trochę przerwy.
Ooh, a hit from Creed.
Okej. Ja, kolejny pokonany. O, super. Okej. Moich 70 ciosów, jego 10. Leżał 3 razy. Moje zablokowane 14. Ja zablokowałem go 89% znowu. O! Dobra, zmachałem się. O! Dobra, i co teraz? I co? I znowu na 3 miesiące później. No okej, no dobra, no to oznacza, że za każdym razem się będziemy tutaj pojawiać.
Hey there, fight fans. Welcome to another round of The Distance with Nick and Travis. I'm Nick.
Będziemy chcieli, to sobie możemy tutaj potrenować.
I'm Travis. And this is what's happening in the world of boxing.
Jednocześnie on też będzie przed każdą walką nam pewnie trening
Headlining the boxing news is the continued rise of Dan Wheeler.
Yeah, that makes what, 9 wins?
przygotowywał.
29 wins, 17 by knockout.
I zobaczymy, może kiedyś podniesiemy te 50 i będziemy nimi
Man is a powerhouse.
Almost unparalleled.
machać.
Who could he even fight at this point?
Okej.
Well, that leads us into our next topic, Trav.
Niezbyt kojarzę tych ludzi.
Our two top fighters in the light heavyweight class, Pretty Ricky and Bobby the Operator Nash.
Coś czuję, że to chyba jednak prawdziwi zawodowcy.
Oh, <laughs> talk about an upset, huh?
Okej.
Oh, not for me, man.
Dobra, no to co?
I had money on Conlan.
Na dzisiaj kończymy.
Just an outstanding match.
Dzięki wam za oglądanie, dzięki wam za wspieranie.
12 full rounds, only to finish with a stunning knockout.
Czekam na wasze komentarze a propos tego, jak się wam seria podoba.
I think that makes Conlan the best pound-for-pound fighter out there.
No i wiadomo, lajkujcie, subskrybujcie,
The man is running out of people to clobber.
True enough. You know, I've heard rumors Nash might be retiring this year.
jeżeli chcecie więcej takich filmików oglądać i <clears throat> żeby wam się pojawiała oczywiście informacja o kolejnym wrzuceniu filmika.
It certainly is. Either way, Bobby Nash is now recovering. They say he has a broken jaw, possibly some permanent damage to his eye. He's not in any state to fight for at least
Dobra, dzięki, no to cześć.
Well, hopefully he's all right.